Co Apple wyda w 2026 roku? Siadajcie, słuchajcie, postaram się szybko, ale urządzeń będzie sporo. Po pierwsze, iPhone 17e wraz z nowym tanim MacBookiem z procesorem A18 Pro. To już niebawem. Dodatkowo lada miesiąc nowe MacBooki Pro z procesorami M5 Pro oraz M5 Max. To nie będą jedyne MacBooki Pro, bo jeszcze M6 Pro i M6 Max. Jak to możliwe? Takie sytuacje już miały miejsce. W międzyczasie nowy iPad Air z procesorem M4, MacBook Air z M5, być może nowe wyświetlacze, Mac Mini z procesorem M5, Mac Studio z jakimś procesorem Ultra i rzecz jasna duża zmiana tyczy się iPhone'ów. We wrześniu tylko iPhone 18 Pro, 18 Pro Max i roboczo nazwijmy iPhone Fold, model 18 i R2 dopiero w 2027 roku. Jeżeli chodzi o Apple Watch, absolutnie nie oczekujmy tutaj rewelacji i jakichkolwiek zmian. Myślę, że urządzenia będą dokładnie takie same jak teraz, ale mówi się coraz częściej w kuluarach, że Apple planuje wprowadzić stację bazową, która ma nam pomóc w obsługiwaniu naszego smart home i tego typu urządzenie smart home miałoby zostać wycenione na około $400. Natomiast zaznaczam, to też nie jest nic pewnego. Pytanie ode mnie do Was, czy ktoś z Was czeka na jakieś urządzenie, czy jednak w 2026 roku kładziecie lachę na wszystko?